Witam wszystkich bardzo gorąco w trzydziestym pierwszym odcinku w grze Grounded. Prawdę mówiąc, już ten odcinek raz nagrałem, natomiast no, w O B S, czyli w programie, w którym to nagrywam, po prostu się nie, nie nagrał dźwięk, w związku z czym nagrywam go jeszcze raz. E, tak, pierwszą rzeczą, którą chciałem wam właśnie wyjaśnić, to było to, że w poprzednim odcinku, kiedy mnie za-, zaatakował ten pająk, on tutaj tej palisady mi rzeczywiście nie zniszczył, ale była tak do pi-, do pięćdziesięciu procent uszkodzona. Ja sobie ją oczywiście już naprawiłem, więc no, e, drugi raz tego nie ma sensu już naprawiać, chyba żebym to jakoś może, e, na siłę zepsuł. Chociaż widzę, że ten młotek chyba, ten Meat Mallet w ogóle nie zadaje obrażeń. Dobra, troszkę go sobie zniszczymy. O, i to było gdzieś tak, wtedy gdzieś tak do pięćdziesięciu procent ten Wolf Spider był w stanie zniszczyć tą palisadę. Ale, y, to nie był największy problem, bo prawdę mówiąc, no ta palisada mimo wszystko jest dość wytrzymała. Skoro Wolf Spider no, przez długi, długi czas nie mógł w stanie zniszczyć, tylko, e, w zasadzie próbował ciągle atakować, potem do mnie skakać. Także myślę, że tutaj ten sposób z palisadą i z tym takim jakby, e, murkiem u góry, z tym takim wałem, na którym mogę stać i z którego mogę strzelać z łuku do przeciwników, to świetna sprawa. Natomiast, e, nie wiem, czy pamiętacie, w jednym z pierwszych odcinków tej serii, gdzieś czwarty, piąty odcinek, może nawet, e, wcześniej, miałem taką bazę, e, w okolicach tego Mysterious Machine, czyli w tym miejscu. Gdzieś tam miałem taką bazę, ona była ogrodzona takim podstawowym płotem, a właściwie taką podstawową ścianą, e, a ko-, a konkretnie tą, e, taką zwykłą. I, e, tam był taki problem, że jeżeli miałem skrzynkę nawet już w środku, e, w tej bazie, no to mrówka była w stanie na przykład tam podejść bardzo blisko ściany i mi, i mi wyżerać, e, z tej skrzynki właśnie tam zgniłe mięso, czy tam jakieś inne jedzenie. Także tutaj był taki sam problem, ten duży pająk był w stanie zniszczyć tutaj właśnie, e, tą moją suszarkę do mięsa i właśnie musiałem ją sobie odbudować. Także teraz stoi troszeczkę dalej niż to było przedtem, dlatego wydaje mi się, że to jest jeszcze błąd, który muszą twórcy tej gry naprawić, że po prostu no, robaki mogą nam atakować nasze rzeczy przez, przez po prostu tam ścianę czy przez palisadę. Dobra, tutaj się już, y, do tej bazy bardzo, bardzo powolutku przenoszę. Także muszę zrobić sobie to jeszcze między odcinkami, sobie cały sprzęt tutaj przenieść. Tutaj jest takie moje piętro robocze. Tutaj mam właśnie te podstawowe rzeczy. Na tym półpięterku tutaj mam właśnie skrzyneczki.
E, może od razu sobie to naprawimy tym przyrządem. E, prawdę mówiąc, tego, ten przyrząd właśnie Repair Tool, ja go, ja, ja go stworzyłem dopiero teraz, po prostu przedtem nie był mi e, kompletnie potrzebny. No, w sumie to jest trzydziesty pierwszy odcinek i dopiero teraz go zrobiłem. Sobie go użyjemy. Używa się go normalnie lewym przyciskiem myszy. Może trochę to dziwnie e, wyglądać, że jest taki, taka animacja, jakbym chciał to uderzać, natomiast no, jak widać, e, ta, no, e, punkty jakby życia tej, tej palisady się ciągle uzupełniają. Może bardziej punkty wytrzymałości, bo życia to nie jest mm, najlepsze określenie do przedmiotów martwych. Dobra, w takim razie sobie odłożymy z powrotem ją do skrzynki i myślę, że rano możemy się wybrać w to miejsce, w którym się wybrałem właśnie w tym, w tym odcinku, który właśnie już nagrałem, aczkolwiek dźwięk tam się nie nagrał. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest ok. Natomiast sobie ja już nagrałem z ciekawości jeden taki, taki teścik właśnie przed tym odcinkiem, żeby sprawdzić, czy wszystko jest, czy wszystko działa. I teraz wszystko działa. Ciężko mi powiedzieć, gdzie był ten problem. Dobra, w takim razie e, zaraz się tam udamy. Jest to mniej więcej w tym, w tych okolicach. Jest takie wejście do takiej groty podwodnej czy jaskini, w której można sobie znaleźć właśnie czterolistną, czterolistną yy, koniczynę i chyba nic więcej. Z tego co pamiętam, tam nie ma nic więcej. Się prześpimy od razu.
I'm ready to hit the sack.
I po drodze się wybierzemy jeszcze do mojej starej bazy, żeby sobie właśnie uzupełnić yy, picie i jedzenie. Dobra, osiem grzybków. Tutaj jak widać mam jeszcze właśnie apid jerky, to właśnie jest tej e, suszarki. Jak widać, mogę się tym pożywić, a także daje mi to dodatkowo jeszcze um, mnie odwadnia. Dlatego jeżeli no, bym to zjadł, to muszę też od razu się napić wody, bo tam w jakimś tam małym stopniu mi to także odwadnia. Natomiast no, plusem jest, e, tego plus jest taki, że właśnie to się nie psuje, w przeciwieństwie na przykład do, e, do tego mięsa, które jest po prostu albo, albo świeże, albo pieczone w, w tym na ognisku. Tego myślę, że to jest, no jeżeli mamy duży zapas mięsa, to lepiej jest właśnie je ususzyć.
Z tego co wiem, chyba to mięso się nie chce, nie chce właśnie stakować, ale nie pamiętam już. Jakby się stakowało, byłoby bardzo fajnie, natomiast musiałem to jeszcze sprawdzić. Dobra. Ja tam będę sobie teraz biegł i z wami się spotkam za chwilę, kiedy już będę na miejscu. Dobra. Jestem z powrotem. To sobie wyłączę. Dobra. I teraz tak, w tym miejscu, kiedy jesteśmy właśnie koło tej żaby, trzeba sobie dojść mniej więcej troszeczkę na południe od tej żabki. I w tym miejscu będzie zaraz wejście już widać. Ja jej widzę, nie wiem czy wy widzicie, bo jest YouTube bardzo mocno to przyciemnia. To jest wejście właśnie do jaskini, do tej groty podziemnej. Tuż obok właśnie tej żaby. Trzeba chwilę przepłynąć sobie, wyjmę oczywiście pochodnie
See what's sneaking around here.
i płyniemy. No, wyłaź, wyłaź. I jesteśmy na miejscu. Tutaj z tego co wiem, w poprzednim odcinku tutaj sobie to dość dokładnie przeszukałem. Tutaj nie ma nic właśnie, oprócz właśnie tej czterolistnej koniczyny, która jest tutaj. Prawdę mówiąc, tą rzecz znalazłem sam. W sensie szukałem czegoś innego, a znalazłem akurat to. Tego właśnie easter egga. Także fajnie, że takie coś jest. No ale tutaj nic nie było, ani żadnej dyskietki, ani nic. No chyba że coś przeoczyłem, ale no wydaje mi się, że raczej nie. No, jak tu widać, nic, nic nie ma właśnie oprócz tej koniczyny, której, co ciekawe, nie, nie da się ściąć. Jak widzicie, po prostu broń przez nią przenika. Więc teraz sobie wrócimy i udamy się w jeszcze jedno miejsce, w którym jest jeszcze jedna ciekawa broń. Zobaczymy, że tam jest, mianowicie Rotten Larva Blade. W takim tłumaczeniu dosłownym to jest właśnie zgniła, czy tam stara, stara właśnie, stare ostrze larwy. Zaraz tam udamy. W sumie to jest tam blisko stąd, więc chyba nawet nie ma sensu ten wyłączać tego streamu. Sobie tam dobiegniemy. To jest z tyłu za tą gałązką zaraz. Tam mogą się kręcić jakieś owady, ale przecież sobie damy radę. A myślę, że roztocza nawet nie będziemy atakować w żaden sposób.
Tak, i to gdzieś w tych okolicach. Nasz kawałeczek.
Looks like the head of an action figure from some cartoon I don't watch.
O, proszę, tego przedtem nie widziałem. Joe Geared Head. Tu jest jakaś jaskinia pod spodem. Oczywiście z pajączkiem i tam są punkty nauki. Dobra, może go pobijemy sobie troszeczkę później. Bo teraz jakoś niekoniecznie na rękę mi to. Dobra, jak już tu goni za mną, to cię zabijemy. Dobra, tu jest to, czego szukałem, czyli właśnie ten pieniek. I tu za pienkiem powinna być gdzieś trawa, taka, taki liść. To nie jest chyba ten, to nie jest ten, to będzie chyba ten tutaj. O, i w nim jest wbity właśnie rotten larva blade. Miejsce na mapie to rzeczywiście tutaj, czyli no, troszeczkę na południe od właśnie tego, e, od tej gałązki i przy takim, przy tej misce, zdaje się. Tej miski chyba nawet nie ma na mapie. Więc bierzemy. E, chyba ma nawet przy sobie larva blade normalną, zdaje się. Tak jest. I to jest ta rotten larva blade. No, e, jeżeli, jeżeli też pamiętacie właśnie porównanie tego mrówczego, e, mrówczej pałki i tej pałki zgniłej, to tutaj jest bardzo, bardzo podobnie, że ta, e, kurczę, gnocha, że, ta, e, że ten rotten larva blade jest dużo, dużo słabszy od tego oryginalnego. Dobra, w takim razie udamy się w jeszcze jedno miejsce, gdzie jest jeszcze jedna fajna rzecz, chociaż zastanawiam się, czy tego pajączka sobie nie pobić. Tam były punkty nauki. To było w tą stronę. Chyba sobie to zrobię, aczkolwiek nie chcę was tym męczyć, bo mogę kilkukrotnie zginąć. Więc sobie grę teraz jakby zatrzymam i do was za chwilę wrócę, kiedy już go tam ubiję. Albo wiecie co, spróbujmy może. Dobra, najpierw sobie weźmiemy strzałę trującą. Zapiszemy grę. I jeszcze nie trafiłem, no. Dobra. Kurde, jeszcze mnie czasnął, no. A, jak widać było, kiedy nie mam założonego bloku, to on mi odejmuje, no, osiemdziesiąt procent życia na jeden strzał, mimo że mam na sobie najmocniejszy pancerz w grze. Także nie wiem, czy to, czy to tak powinno być, czy ten pająk przypadkiem nie jest zbyt silny. Jego oczywiście się da pokonać, jak widać mam... Aha, ja mam pancerz pająka. No ale i tak bym był chyba na, na dwa strzały. No.
Nawet kiedy mam blok, mi zajmuje bardzo dużo życia. Kurczę, no. Jeszcze raz muszę spróbować. Jest to, kurczę, jakbym miał może tą zbroję z Biedronki, byłoby troszeczkę lepiej. Dobra, na niego taktyka jest taka, że trzeba go uderzyć raz, potem trzeba blokować. I czekać, aż, aż on uderzy i tak aż do samego końca. Uderzenie, blok, uderzenie, blok, uderzenie, blok. I tak aż go ubijemy. No chyba, że akurat mi tutaj jeszcze atakuje chyba. Kurczę, mało jeszcze mi pajączek zaatakował. No kurczę mać, już tak dobrze mi szło, no. Zaraz tutaj zerknę może, czy nie ma w pobliżu żadnych pajączków. Tych małych. No nie, musiał ewidentnie wyleźć stamtąd.
Feeling refreshed.
Kurczę, no. No. Tu jest chyba taki błąd w tej grze, że jeżeli pająk mnie atakuje i ja jestem zestunowany i ciągle trzymam na prawy przycisk myszy, żeby sobie zablokować, to nawet kiedy się odstunuję, dalej ten przycisk jest jakby uruchomiony i nie mogę, że tak powiem, się zablokować. Uciekamy.
Hydration is the key to performance.
Kurczę, no. Gdyby był sam, to bym go pokonał. Dobra, chyba sobie dam z tym spokój. Wiecie co, dałem sobie z nim spokój. Muszę po prostu przyjść następnym razem, kiedy będę miał właśnie e, lepszy e, pancerz, mianowicie ten pancerz z Biedronki. Teraz udamy się w jeszcze jedno miejsce, gdzie też powinna być jeszcze jedna fajna rzecz, którą chciałem wam właśnie zademonstrować. To już chyba jedna z, z, z ostatnich rzeczy, które można w tej grze spotkać, przynajmniej w tej wersji. Dobra, idę mniej więcej w dobrym kierunku. Ona się znajduje również na bagnach, ale na tych bagnach po drugiej stronie mapy, czyli po tych bagnach tutaj. Tylko teraz tam się udam, zaraz do was wracam, jak już będę na miejscu. No akurat jestem świadkiem tego, jak bombardier bije się z, mrów-, z mrówkami. Są dwa bombardiery. Jesteśmy w okolicach tutaj. Sobie może pomożemy tym mróweczkom oczywiście. Dobra, o nie. No ale ta mróweczka mnie też atakuje, więc muszę ją też chyba zaatakować. Jakaś jeszcze? Jeszcze tutaj ta mróweczka. To są chyba normalne mróweczki, dobra. Zabieramy z nich części, ponieważ one są dosyć rzadko spotykane. I biegniemy w takim razie dalej na północną stronę mapy, czyli o, tutaj. Mnie jeszcze atakuje. Dobra, uciekamy. Widzimy się za chwilę. Dobra, tutaj jeszcze biegnąc, w tym miejscu, czyli no jest to w miarę powiedzmy środek mapy, jest takie miejsce, gdzie jest no w zasadzie brak trawy przez jakiś tam większy czas, więc jeżeli ktoś by chciał tutaj założyć bazę, to myślę, że to może być dobre miejsce, ponieważ nie ma tutaj żadnych krzaczków blisko. Tylko taka ciekawostka. Dobra, ja sobie lecę dalej. A tu jest jeszcze kaseta. Chyba też przy niej byłem kiedyś na odcinku. Tak, bo mi się nic nie odblokowało. Dobra. I gdzie ja jestem? No już blisko, więc myślę, że nie ma sensu w tym momencie akurat. O, pajączek. Dobra, zostawimy go, bo już miałem w tym odcinku kilka z nim nieprzyjemnych y, spotkań. Może nie z nim, ale z, z jego pobratymcem. Sobie uciekniemy.
To jest taki też błąd, że w zasadzie bardzo ciężko jest spływać nad wodą. A widzicie, tutaj mi chodziło o to, o to wejście. Zaraz sobie e, wejdziemy tutaj. Jeżeli pamiętacie w którymś odcinku, kiedy robiłem właśnie e, jaki, jakiegoś, jakiegoś, jakiś właśnie znacznik, to właśnie musiałem wejść po tym liściu na górę i to tam było na tym e, kamieniu. Na, ma-, na mapie świata jest to w tym miejscu, czyli no troszeczkę na, e, no to jest akurat, mm, mm, tamto wejście jest mniej więcej tutaj, gdzie trzymam teraz myszkę. Więc sobie tutaj od razu oczywiście wejdziemy. Zobaczymy, co jest na końcu.
Safety first.
Tutaj z tego co widzę jest tylko jeden skab i jakieś szczątki jakiegoś małego człowieka. Zabieramy sobie. Sewage, czyli kanały. Jaki schemat uzyskałem na kanały, ale muszę to jeszcze sprawdzić sobie. Co to jest? Nic więcej nie ma. Dobra, to wyłazimy. I może jeszcze na koniec odcinka udamy się z tym wszystkim do robota, do burgla. Zobaczymy, co mi powie. Więc się widzimy jeszcze, jeszcze raz za chwileczkę, tym razem u robota. Idąc sobie jeszcze do e, burgla, jeszcze wstąpiłem na latarnię. To jest w tym miejscu, tuż obok mojego domu. Tutaj e, no sobie zobaczyć jeszcze, tu są jeszcze punkty nauki, których przedtem po prostu nie widziałem. Sobie zbierzemy. Tylko setka. Tak samo jak tylko setka była w tym miejscu właśnie z tym pająkiem. Tam też była jeszcze setka, w którym mnie tam parę razy w tym odcinku jeszcze zabił. Dobra, i biegniemy sobie dalej. Myślę, że już dość blisko do tego robota, więc nie będę nawet wyłączał. Zobaczymy, czy nam coś, coś nowego powie, czy możemy jakiś kupić sobie nowy przepis. Prawdę mówiąc, miał być już chyba jeden z ostatnich odcinków, a właściwie nawet przedostatni, jeśli chodzi o serię Grounded. Przynajmniej przedostatni, jeśli chodzi o te odcinki, które mm, są nagrywane teraz, kiedy jeszcze no, ta gra jest we wczesnej fazie alfa. Natomiast myślę, że ona się mimo wszystko mm, cieszy dość sporą mm, popularnością, przynajmniej dla Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, więc postaram się nagrać jeszcze kilka odcinków. Oczywiście e, <clears throat> zdaję sobie z tego sprawę, że już, no już w tej serii no, chyba, chyba pokazałem większość, co ta gra ma na ten moment do za-, zaoferowania.
Howdy, it's good to see you again.
Jeszcze oczywiście będę szukał czegoś, czegoś innego. Są jeszcze może jakieś z dwa, trzy góra, jakieś tam easter eggi, które są warte, warte pokazania. Natomiast no, na ten moment mimo wszystko już większość pokazałem.
Dobra, czy mamy coś nowego? Aha, no to chyba wszystko żeśmy stąd mieli. Tak mi się coś wydaje, że wszystko stąd już żeśmy mieli. Czy może masz dla mnie jakieś nowe zadania?
Always happy to see a repeat customer. Three bold quests.
Tak, masz. Postawić dwa markery. Sobie zrobimy sobie oczywiście to w następnym odcinku już. I myślę, że sobie przejdziemy jeszcze raz do tego mrowiska i spróbujemy sobie oczywiście tamto mrowisko odnaleźć w nim właśnie tamte jajka, chociaż zdaję sobie sprawę, że tego dalej nie ma, chyba że weszedł jakiś update. Także to się jeszcze okaże. A jeśli nie, no to po prostu będziemy jakoś tam kombinować w inny sposób, żeby właśnie tamte elementy odzyskać. Także to by było chyba z grubsza na tyle w tym odcinku. Także ja zapraszam wszystkich jeszcze raz na następne odcinki i dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.